Dzisiaj przyjdą do nas postacie z K-pop Demon Hunters, bo tam pojawiła się scena, z której wyjdą. A ja dzisiaj zainstaluję kamery, dzięki którym będę widział wszystko. I chwileczkę zaczynam słyszeć jakąś piosenkę i to chyba są te dziewczyny. I na początku powinna przyjść do nas Mira, więc wejdę teraz szybko w tą kamerę. I tak, w tym momencie ona tu wyszła i zobaczcie, ona ma takie czerwone włoski. Ona chyba nie jest aż taka zła i patrzy się na kamerę, ale chwilę, ona zaczyna iść w stronę Pimpka domu i a, ona go tutaj niszczy i chyba wchodzi tam do środka.
Ej, co ty robisz? Nie, zostaw mnie, co to ma być?
Ja! O, mój kolega zaczyna krzyczeć, to jest Pimpek, nie!
O, o nie!
Co ona mu robi? Ona go gdzieś zaciąga, muszę szybciutko, widzowie, wyjść i uratować mojego kolegę, bo on może zostać wciągnięty do tej bajki, ale chwilę, Pimpek, czemu ty masz włosy czerwone na sobie?
Luczek, to jest takie fajne, ja też zostanę K-pop Demon Hunters, tak jak Tamira.
Nie! Co?
I może ty też chcesz nią zostać, tylko musisz założyć taką perukę.
Nie! Nie ma takiej opcji, nigdy nie będę mieć czerwonej peruczki. Musisz się ogarnąć, bo w tym momencie zobacz, kto do nas przyjdzie. Taki straszny Genu z Saja Boys i zobacz, w tym momencie ta scena zmieniła się na czerwony kolor.
Nie podoba mi się to, czy teraz ci chłopacy stąd wyjdą.
Ohoho. Tak, to są złe postacie, więc podglądnę tego Genu z Saja Boys i zobacz, tu wszystko jest czerwone i nawet tutaj go widzę.
Ale zaraz, czemu koło niego jest taki dymek? Coś mi tu nie pasuje.
Ej, to są trupie czaszki, bo on jest tak naprawdę potworem i on się podszywa. Ty, i on coś tutaj coś postawił koło mojego sklepu.
Czekaj, czy to są jakieś, nie wiem, maszyny z napojem? Tak to wygląda, ale niczego oprócz tego nie ma. Ej, on koło twojego sklepu stawia jakieś napoje!
Ej, tak, ja to widzę, to są puszki Saja Boys, czyli to z ich piosenki. I tutaj nie, on prawie zniszczył moją podusię z Luczek Shopu, która jest taka mięciusia i nawet moją koszuleczkę, która taka jest super. Musimy wyjść stąd teraz i chcę zobaczyć te napoje i tak, faktycznie one tutaj są i nawet jest taki automacik z wszystkimi Saja Boyami.
Luczek, wiesz co, ja bym się napił tego napoju. Mm, no wygląda tak smakowicie!
Nie, Pimpek, weź go lepiej daj mi i, i patrz, pokażę ci, że to może być pułapka. W tym momencie postaram się, pum, rzucić go i zobacz, a ten napój wszystko wyżera, on jest trujący!
No co, to była trucizna? On chciał nas zatruć, ten Saja Boy!
No tak, dlaczego, Gino, jesteś taki niedobry dla nas? Może lepiej nie podchodźmy do niego, Pimpek.
No właśnie, chciałeś nas zatruć? A, on jest taki zły!
To, to jest potwór demon, Pimpek, on się zamienił w złą jego wersję z takim kapelusikiem, no nie!
Ale poczekaj, on stawia T N T, a ja bardzo lubię T N T.
Nie! Co ty gadasz? Musimy go, Pimpek, odpędzić, żeby te T N T się nie włączyło i dawaj go teraz podpalamy!
A masz, a masz!
Bardzo dobrze, bo w tym momencie nie chcemy cię tutaj i tak ta scena zmieniła się na dobrą!
Bardzo dobrze, nie podobało mi się to.
Uhu. No tak, ale czekaj, teraz będzie więcej postaci i teraz, o, o, chyba przyjdzie do nas Rumi. Tak, ona tutaj jest, widzisz to, ona ma takie włoski różowe.
O, to jest mój Najlepsza piosenkarka! Ona naprawdę dobrze śpiewa w tym filmie!
Uhu. No tak, ale chwilę. Ona chce nam dać jakąś informację. Spokojnie, nie jestem zła. No właśnie, Pimpek, przecież ona tutaj jest takim potworem, demonem w połowie. Pamiętasz to z tego filmu?
Pewnie, że tak, ale ona tak naprawdę jest dobra i chce pokonać zło i nas uratować, ale super!
Ona zła. Dobra, to. Tak, i tam jest ten Gwima, czyli ostateczny potwór na tej scence i ona dała nam znać, że będzie śpiewać, aby zrobić bańkę ochronną.
To może się naprawdę udać, ale chwila, co ona robi przed moim domkiem?
No właśnie, nie wiem, ale czekaj, ty, ona zaczyna coś śpiewać, widzisz to, Pimpek, ty, ale jak ładnie.
Nie no, nie wiem, czy to w ogóle pomoże, ja się tego troszeczkę boję, ja chyba, wiesz co, wejdę do mojego domku.
Co, serio, ale chwilę, ta bańka teraz powinna się wytwarzać i a, ona cały twój domek przejmuje!
Zaraz, co się stało? Nie, pomocy, ja jestem w środku tej bajki!
Mira, nie!
I chwila, nawet mój sklepik nie jest w środku tego!
Mira. Faktycznie, Rumi, nie śpiewaj już, proszę, możesz już iść, tak, bo my nie chcemy mieć więcej tej kulki.
Ale czekaj! I o, o sobie posła, czekaj, czy ja zostanę tutaj na zawsze?
Ty, czekaj, musimy normalnie przetestować, czy ja mogę cokolwiek ci wrzucić. Czekaj, ta kamerka nawet tutaj nie wchodzi, a ja, o, też nie mogę tutaj wejść.
<laughs> Zostanę tu na zawsze, już jest po mnie!
Hmm. Nie no, spokojnie, Pimpek, ja w tym momencie, pum, spróbuję strzelić w tą bańkę i ona pękła!
Ale super, dzięki!
Wow!
Teraz mogę stąd wyjść, a myślałem, że tam utknę na zawsze.
E... No tak, ale czekaj, w tym momencie scena się zamieniła, jest taka przerażająca, bo teraz przyjdzie do nas kolejna postać, czyli Derpy, taki niebieski kotek lew.
Ale on nie może być taki straszny, co nie?
<gasps>
Może w takim razie daj moją kamerę o tutaj, gdzieś na moim domku!
No dobra, musimy trochę bardziej twój domek teraz popatrzeć i będę patrzył na tego Derpiego z twojego domku, ja go tutaj widzę.
Ojeju, jaki słodki tygrysek, ty! Może bym tak naprawdę chciał go przygarnąć?
Ty nawet tak nie mów, bo chwilę, on jest koło twojego domku, koło naszych domków i dał nawet taką niebieską karteczkę hejka, dosłownie jak w filmie. No nie, musimy tutaj podejść i z nim pogadać. Oho.
Chodź tutaj, kotku! Ale chwila, on coś jeszcze tutaj postawił.
Ty, napisał, nie jestem zły na tej niebieskiej kartce i daje tutaj jakieś ryby. Fuj, a my nie uwielbiamy rybek, nie lubimy.
No dobra, ale to jest taki tygrysek! Weź go, no może przygarnijmy do naszych domków, co ty na to?
O. Nie, Pimpek, ja mam jak coś łuk, to będę go strzelał. I chwilę, ty, on napisał tutaj, czy mogę zostać waszym zwierzątkiem. Nie ma takiej opcji, ty jesteś Saja Boys, czyli taki niedobry potwór, demon.
No jak to, proszę, możesz ze mną zostać, ale Luczek cię chyba nie lubi.
Mhm. Co? Co? W takim razie zniszczę wszystko niebieskiego pieska. Chwilę, nie, on idzie do mojego sklepiku!
Zaraz, co ty robisz? A, to przez to, że ty go nie lubiałeś!
Nie! No tak, ale powstrzymajmy go jakoś!
No nie wiem, może mam takie poduszeczki. O, chodź tutaj, a masz, a masz, uciekaj jak najdalej!
Tak! Bardzo dobrze, moje poduszeczki z luczek shop kropka p l. One go odstraszają i on chyba teraz ucieka!
No Uff, udało nam się!
Ale teraz będzie kolejna postać i znowu jest coś złego. Teraz powinna przyjść do nas Mystery Saja, czyli ten chłopak z włosami. Zobacz, on akurat wyszedł solo i idzie do naszych domków.
Czekaj, co on chce zrobić? On jest dobry czy zły? Bo już sam nie wiem.
Chwileczkę, ty, on się w ogóle nie rusza. Ty, on normalnie zamarł w tym momencie.
Może dlatego, że ma takie zasłonięte włosy i nic nie widzi przez nie?
Hmm. Czekaj, ja bym to zobaczył w prawdziwym życiu, bo on tak stał i a, on puścił jakąś muzykę teraz grającą taką straszną.
Ale zaraz ona jest przerażająca!
Bło.
Nie, to jest najgorsza muzyka na świecie!
Fuj, my takich piosenek nie lubimy, Saja Boys są najgorsi, nawet widzisz tutaj, że to wszystko jest takie czerwone, a moje uszy!
I czekaj, on zamienia wszystko na takie brzydkie kolory. Nie, nie podoba mi się to, musimy go jakoś załatwić.
Fuj! Czekaj, spróbuję pom strzelić, może w niego, może to coś da, Pimpek! To nie...
Nie, on cały czas stawia te najgorsze rzeczy.
Ty, ale chwilę, co ty masz za dysk? Dawaj, wrzuć, to może będzie to inna piosenka!
Tak, ja mam tutaj piosenkę kości i ja masz, wrzucam ją i co teraz?
Tak!
Czekaj, on ucieka!
Ty, patrz jak on się rusza, on chyba tego nie lubi, a ta piosenka jest najlepsza!
Kość, kość, wywalaj Mystery Saja, tak, nie chcemy cię już tu widzieć!
Haha! No właśnie, już nam zniszczyłeś wszystko, tak, i te głośniki teraz to grają dobrą nutkę, musimy tylko je zniszczyć. I teraz przyjdzie kolejna osoba, czyli Suzy Pimpek, czyli taki gołąb kruk.
Ale czekaj, on jest dobry czy zły, bo ta scena jest straszna.
O. No dopiero za chwilę się przekonamy. Ty, ja widzę tego kruka, on normalnie sobie lata.
Ej, czemu on wlatuje na mój domek?
<laughs>
Co on chce mi zrobić?
Ty, nie wiem, ale on tak dziwnie chodzi, on ma dużo oczu i a, on tutaj stawia jakieś oczy.
E, mój domek wygląda teraz przerażająco, ja już nie chcę w nim mieszkać.
<gasps> Czekaj, w sumie to wygląda dosyć śmiesznie, ale a, on podleciał do mojego sklepiku Luczek Shop.
Czekaj, nie, i stawia tutaj wszędzie te oczy i one się na nas patrzą.
Faktycznie, gdzie nie popatrzę, to są te oczy. Musimy wyjść stąd i chwilę, te oczy ciągle się wszystkie na nas patrzą.
Nie podoba mi się to, weź może miksturkę na niewidzialność i jak ją wypijemy, to nas nie będzie widzieć.
Ej, tak, głupi kruku, i co teraz? O, o, te wszystkie oczy i tak się tutaj patrzą. Nie, dobra, Pimpek, musimy jakoś go pokonać, może tutaj tym łukiem.
Tak, łap tutaj strzały, rzuciłem ci ich troszeczkę za tobą, bo one mogą się przydać.
Tak, i on ucieka, dawaj, Pimpek, może pokonamy tą Suzy.
Ej, a ja mam, patrz, takie strachy na wróble, patrz, stawiaj to wszystko, a masz, uciekaj!
Ej, tak chyba ten teraz kruk się boi, a masz tego jak najwięcej, wracaj lepiej na scenę.
Dokładnie, kruku, wywalaj stąd, nie stawiaj takich strasznych oczów!
Tak! I bardzo dobrze, ty, zobacz, on teraz uciekł, ale o, o, mamy tutaj pełno tych oczu. A teraz przyjdzie do nas kolejna osoba, czyli Zoe, a ona jest akurat z K-pop Demon Hunters. I zobacz, i tak jest już normalna, więc dobra, musimy szybko podglądnąć tą Zoe. I tak ona wyszła stąd i chwilę. Ona jest tutaj na środku też i zaczyna coś budować ze stolików.
Co to ma być? Czekaj, ona pewnie chce nas poczęstować może zupką chińską.
Hmm. A tak, bo ona chyba jest bardzo głodomorem, ale nie wydaje mi się, chociaż czeka. Ej, ona jest głodna i tutaj jest obrazek jak
No faktycznie, to w takim razie ja jej zaraz przyniosę. Poczekaj, Zoe, ta tu nie ma w ogóle jedzonka, ale za to w mojej lodówce patrz, ile jest rzeczy.
Wow, ile tutaj masz tego? Masz nawet sushi tutaj. Biorę to wszystko i musimy dać jej to jedzonko, więc patrz, Zoe, co tutaj mamy dla ciebie. Sushi.
A ja jem dam nawet takie ciasto, bo one naprawdę dużo jadły tego jedzonka.
Po... Nawet takie minecraftowe, a może chcesz takiego kurczaczka? Ono jest bardzo dobre.
Tylko wiesz co, nie wiem, czy jej się to podoba, bo tak się patrzy i niczego nie je.
Ona chyba teraz jest bardzo zła i głodna i chwilę zaczyna wszystko niszczyć.
Ej, co ona zrobiła? Poczekaj, Zoe, nie, nie rozwalaj mojego sklepiku!
Nie, nie! Pimpek shop kropka p l, Pimpek, weź coś wymyśl, bo ona zaraz nas zje całych!
Poczekaj, mam coś naprawdę mocnego, takie największe i najlepsze jedzonko, tylko nie wiem, czy jej to zasmakuje.
Dawaj, Zoe, chodź tutaj do nas, bo Pimpek przygotował dla ciebie, wow, taką wielką świnkę!
Tak, zobacz na to, Zoe, o, chyba jej się podoba, patrz, jak kiwa główką i nawet teraz ją wcina całą.
O. Ej, to bardzo dobrze! Ona chyba się z nami już pogodziła i teraz, o nie, ona sobie ucieka. Ale teraz zostały nam dwie ostatnie osoby, czyli potwory i Gwima, czyli najcięższe. Wiesz co, Pimpek, one mogą nas zaatakować.
Naprawdę, ja się tego tak boję, nie wiem, co myślisz, że może nam pomóc?
Dawaj. Jakieś barykady musimy zrobić, zabezpieczyć nasz domek.
A może takie lasery też będą mocne, tak, tego potwory się będą bać.
Uuu. Tak, musimy szybko to zrobić, a wiesz co, nawet możemy dać tutaj takie słodkie maskotki Luczka z luczek shop kropka p l, bo niedługo one będą dostępne. Zobaczcie, jakie one są słodziutkie, więc musicie się zapisać, bo w przyszłym tygodniu możliwe, że już będą.
Ale super, tak, uwielbiam takie maskotki, na pewno będę z nimi spać.
Wow. Tak, i na przykład czerwona też by była bardzo fajna. Dajmy ich tutaj jak najwięcej. Te potwory będą się tego bały na pewno i nawet dałbym tutaj mnóstwo lawy. Tylko chwileczkę. Te potwory powinny teraz wyjść. I o, ta scena jest zła i są te potwory, a nawet jest ich więcej.
A co one tutaj robią?
O.
I czekaj, zamieniają wszystko na takie straszne, nawet to podpalają!
Nie. Ty, to są prawdziwe te postacie, Pimpek. Tutaj jest ten biedny i nawet tutaj z toporem. I o, one tutaj chodzą, chyba chcą z nami walczyć.
Tak, czekaj, one podchodzą do mojego domku i go palą!
Nie! Nie, dobra, wiesz co, Pimpek, ja muszę wyjść teraz i ich powstrzymać jakoś tak. Zostawcie mnie i nie bijcie mojego domku.
A macie, patrz, dostają teraz tym ogniem, tak, teraz wszyscy się palą, ale ała, ała, jest ich serio dużo!
Nie! Tak, ale Pimpek, ty pokonujesz tych potworów i bardzo dobrze, one muszą wszystkie dednąć. Tylko chwileczkę, ej, tutaj został jeden taki, który się boi.
Czekaj, co on się boją, też jest potworem, my go też musimy powstrzymać!
E? Nie, tutaj pisze, proszę, nie róbcie mi nic, dawaj, dam mu moją może maskoteczkę.
Co nie, on zaraz będzie naprawdę zły, dlatego też go rozwalę, a masz!
Nie! No nie, ale teraz zobacz, Pimpek, kto przyjdzie, ostatni potwór, czyli Gwima, taki najpotężniejszy wszystkich tych Sajabojów.
Wiesz co, jest już noc, więc ja chyba pójdę do mojego domku, bo się go boję!
O, o. O, o, on może być serio mocny. I ja już go widzę i chwilę, ty, on zaczyna tutaj wszystko niszczyć.
Tak i czekaj, czym on rzuca? O, co to ma być? Wszystko jest teraz jakieś fioletowe!
Tak, ja go widzę, on chce po prostu pożreć cały świat, nawet twój domek pożar, teraz idzie do tych wieśniaczków.
Nie podoba mi się to, o, o, co on teraz chce z nimi zrobić?
O, o.
On do nich podchodzi i czekaj, a on ich bierze!
Ty, ja widzę właśnie, że on ich ma tutaj w górze i co on z nimi zrobi? Nie, niech on go nie wyrzuca!
Co to ma być? Musimy go jakoś pokonać!
E... Dobra, nie możesz podejść do mojego sklepiku, Gwima, bo to są najlepsze rzeczy na świecie, jeszcze moja maskoteczka będzie!
Ale to go nie obchodzi, patrz, on go całego zjada!
E... O! O, o, i chwilę, on teraz bierze mnie do góry i chyba chce mnie zniszczyć!
A, jak on cię wyrzucił daleko, uciekaj!
Au! O, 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 czekaj chwilę, nie, ja muszę go pokonać! O, o.
Ale zaraz, co on ci robi? O, ty wchodzisz coraz niżej, nie, ty zaraz umrzesz!
A, o, o. Nie, te K-pop Demon Hunters to jest najgorsza bajka na świecie!